Unagami, nie rób tego! Proszę. Rozpoznajesz mnie, prawda? Rozpoznajesz mój głos.
Jesteś Milton Dyer, mój stwórca.
Tak, ale nie stworzyłem cię po to. Nie jesteś stworzony, by siać strach i cierpienie.
Po co mnie stworzyłeś?
Żeby szerzyć radość i szczęście.
Ale przecież mnie porzuciłeś.
Nie rozumiałem, co właściwie stworzyłem. Nie byłem w stanie pojąć, czym jesteś. I ja... Ja się bałem.
To nielogiczne bać się własnego dzieła.
Owszem, ale tak było. Nie potrafiłem zrozumieć, ile w tobie prawdy.